Witajcie, przyjaciele, hi, witam was na kanale Angielski od zera do poziomu Advanced. I moi drodzy, nie zwlekajmy i przejdźmy do naszej kolejnej lekcji, czyli lekcji dwudziestej drugiej, praktyki. W tej lekcji po prostu będziemy sobie powtarzać i utrwalać zwroty z zeszłej lekcji. Zaczynajmy. Ci ludzie nie rozumieją tego. Ci ludzie. These people nie rozumieją. Don't understand i tego it. These people don't understand it. Niektórzy ludzie pracują ciężko, ale nie widzą swoich rezultatów albo wyników. Niektórzy ludzie. Some people pracują ciężko, work hard, ale but nie widzą, czyli they don't see swoich rezultatów, czyli their results. Some people work hard, but they don't see their results. Mój szef i ja nie kontrolujemy tej sytuacji. Mój szef i ja, albo ja i mój szef. My boss and I nie kontrolujemy. Don't control i tej sytuacji this situation. Situation. My boss and I don't control this situation. Te rzeczy wcale nie pomagają. Te rzeczy. These things nie pomagają. Don't help i wcale at all. These things don't help at all. Te przykłady nie wydają się proste. Te przykłady. These examples nie wydają się. Don't seem i proste, łatwe, easy or simple. Simple.
Tutaj możemy już po prostu zastosować easy na przykład. These examples don't seem easy. Te rzeczy mnie nie interesują. Te rzeczy. These things nie interesują. Don't interest mnie. Me. Możemy też dodać wcale, czyli at all. These things don't interest me at all. Nasi klienci nie ignorują naszych nowych ofert. Nasi klienci. Our clients nie ignorują. Don't ignore naszych nowych ofert, czyli our new offers. Our clients don't ignore our new offers. Jego problemy mnie nie interesują. Albo nie interesują mnie problemy jego, jego problemy. Czyli his problems nie interesują. Don't interest interest mnie, me i wcale at all. His problems don't interest me at all. Te lekcje nie wydają się pożyteczne. Te lekcje. These lessons nie wydają się. Don't seem i pożyteczne useful. These lessons don't seem useful. These people don't understand it. Some people work hard, but they don't see their results. My boss and I don't control this situation. These things don't help me at all. These examples don't seem easy. These things don't interest me at all. Our clients don't ignore our new offers.
His problems don't interest me at all. These lessons don't seem useful. Wszyscy ludzie mu nie ufają, ale uwaga, tutaj będziemy już mówić o jakiejś konkretnej grupie ludzi, czyli wszyscy ludzie, all the people, nie ufają mu, czyli don't trust i jemu him. All the people don't trust him. Jego uczniowie albo też studenci nie lubią tej książki. Jego uczniowie, his students, nie lubią. Don't like i tej książki, this book. His students don't like this book. Moi koledzy nie lubią tego. Moi koledzy, my colleagues, colleagues nie lubią. Don't like i tego it. My colleagues don't like it. Te problemy nie wydają się duże. Te problemy. These problems nie wydają się. Don't seem i duże big. These problems don't seem big. Ja i moja żona nie zamawiamy tego online. Ja i moja żona. My wife and I. Nie zamawiamy. Don't order it i online, czyli po prostu online. My wife and I don't order it online. Ci ludzie nie szukają nowej pracy. Ci ludzie. These people nie szukają. Don't look for i nowej pracy a new job. These people don't look for a new job.
Pamiętacie, mówiliśmy, że mamy dwa zwroty, na przykład znaleźć pracę, czyli find a job, albo find a new job, albo na przykład szukać pracę, czyli look for a new job. Te książki nie wydają się interesujące. Te książki. These books nie wydają się. Don't seem i interesujące interesting. Interesting. These books don't seem interesting. Jego lekcje nie brzmią ciekawie. Jego lekcje. His lessons nie brzmią, czyli don't sound i interesująco interesting. Jej rodzicom nie podoba się ta oferta. Jej rodzicom. Her parents nie podoba się. Don't like i ta oferta this offer. Her parents don't like this offer. Powtórzmy. All the people don't trust him. His students don't like this book. My colleagues don't like it. These problems don't seem big. My wife and I don't order it online. These people don't look for a new job. These books don't seem interesting. His lessons don't sound interesting. Her parents don't like this offer. Kontynuujemy. Niektórzy ludzie nie próbują zmienić swoi, swojego życia. Niektórzy ludzie. Some people nie próbują. Don't try zmienić, czyli to change i swojego życia their life. Some people don't try to change their life.
Moi uczniowie nie popierają tej decyzji. Moi uczniowie, my students, nie popierają. Don't support i tej decyzji, this decision. My students don't support this decision. Te ćwiczenia nie wydają się trudne. Te ćwiczenia. These exercises nie wydają się. Don't seem i trudne. Difficult. These exercises don't seem difficult. Twoje testy nie wyglądają dobrze. Twoje testy. Your tests nie wyglądają. Nie wyglądają. Don't look i dobrze, good. Your tests don't look good. Twoim klientom nie podoba się ta oferta. Twoim klientom. Your clients. Nie podoba się. Don't like i ta oferta. This offer. Możemy także nawet dodać widzę albo na przykład myślę. O, myślę. I think your clients don't like this offer. Myślę, że twoim klientom nie podoba się ta oferta. Te rzeczy nie interesują mnie. Te rzeczy. These things nie interesują. Don't interest mnie. Me. These things don't interest me. Moi koledzy nie popierają tej decyzji. Moi koledzy. My colleagues. Także możecie zastosować słowo friends. My colleagues, my friends nie popierają. Don't support tej decyzji. This decision. My colleagues don't support this decision.
Jego pomysły nie wydają się złe. Jego pomysły. His ideas nie wydają się. Don't seem i złe, czyli bad. His ideas don't seem bad. Tamte lekcje wydają się niepożyteczne. Tamte lekcje. Those lekcje lessons wydają się niepożyteczne, czyli seem useless. Those lessons don't, przepraszam, seem useless. Those lessons seem useless. Powtórzmy. Some people don't try to change their life. My students don't support this decision. These exercises don't seem difficult. Your tests don't look good. I think your clients don't like this offer. These things don't interest me. My colleagues don't support this decision. His ideas don't seem bad. These lessons seem useless. Kontynuujemy. Te oferty nie interesują mnie. Te oferty. These oferty. Offers nie interesują mnie. Don't interest me. Po, y, po polsku możemy też powiedzieć nie interesują mnie te oferty, ale po angielsku mamy wyłącznie właśnie tak ułożone zdanie. Taką kolejność słów mamy. Jego koledzy nie ufają mu. Jego koledzy. His colleagues nie ufają. Don't trust i mu, czyli him. His colleagues don't trust him.
Wszyscy moi przyjaciele nie myślą tak. Wszyscy moi przyjaciele. All my friends nie myślą tak, czyli don't think so. All my friends don't think so. These offers don't interest me. His colleagues don't trust him. All my friends don't think so. Moi drodzy, a my nie zatrzymujemy się, we don't stop i kontynuujemy nasze lekcje. Zobaczymy się w kolejnej lekcji, czyli w lekcji dwudziestej trzeciej. See you later!